Czyste środowisko, wygoda mieszkańców i rozwój miasta to główne cele budowy nowej kanalizacji w Jaworznie. Miasto z energią inwestuje w jakość życia mieszkańców. W czterech dzielnicach Pieczyskach, Ciężkowicach, Górze Piasku i Długoszynie realizowana jest inwestycja, dzięki której powstaje osiemdziesiąt sześć kilometrów kanalizacji, ponad cztery kilometry sieci wodociągowej oraz czternaście tłoczni i przepompowni. Koszt projektu to ponad dwieście milionów złotych.
Mamy dobrą informację dla mieszkańców, bowiem w tym roku zakończymy realizację inwestycji budowy kanalizacji i stacji uzdatniania w ramach pierwszej fazy projektu unijnego. Na koniec roku dwa tysiące dwunastego zrealizowaliśmy już siedemdziesiąt procent inwestycji, a co najważniejsze, inwestycja realizowana jest zgodnie z harmonogramem, nie ma, nie mamy żadnych opóźnień.
Wybudowaliśmy łącznie pięćdziesiąt dwa kilometry kanalizacji, co stanowi aż siedemdziesiąt procent zakresu ogólnie przewidzianego do realizacji w ramach projektu unijnego. Dla przypomnienia dodam, że projekt ten realizowany jest od dwa tysiące dziesiątego roku i dofinansowanie pozyskane z Unii Europejskiej wynosi prawie sto dziesięć milionów złotych.
Jaworznicki projekt zakłada także budowę stacji uzdatniania wody Piaskownia. W ramach tego kontraktu roboty rozpoczęły się w połowie dwa tysiące dwunastego roku. Zastosowane na ujęciu technologie uzdatniania będą opierały się na filtracji, ozonowaniu oraz naświetlaniu wody lampami U V. Użycie tych ekologicznych środków to pomysł Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Będą one miały bezpośredni wpływ na jakość dostarczanej mieszkańcom wody.
Znajdujemy się na terenie budowy stacji uzdatniania wody realizowanej w ramach kontraktu numer cztery, a więc budowa stacji uzdatniania wody oraz wodociągu magistralnego D N czterysta pięćdziesiąt w Jaworznie. Za mną znajduje się zbiornik wody czystej, którego pojemność będzie około pięćset metrów sześciennych. Po prawej stronie znajduje się budynek główny stacji uzdatniania wody, po lewej stronie budynek filtrów węglowych. Może wejdziemy tutaj do środka. Obecnie znajdujemy się w pomieszczeniu filtrów piaskowych. Jak widać, filtry są już, są już ustawione. Obecnie trwa ich orurowanie. Można powiedzieć, że te prace są tutaj związane z orurowaniem na ukończeniu. Na zakończenie pozostaje mi tylko zaprosić w bardziej sprzyjające warunki pogodowe, a więc w maju na zakończenie realizacji robót.
Znajdujemy się w tej chwili na ulicy Nadbrzeżnej w rejonie nasypu kolejowego, gdzie prowadzone są właśnie roboty montażowe kanalizacji. Jest to dość szczególna ulica w całym Długoszynie, ponieważ ze względu na występujące w tym rejonie pustki pokopalniane, powyrobiskowe, zachodzi konieczność dodatkowego zabezpieczenia kanałów przed ewentualną, przed wystąpieniem ewentualnej awarii. W tym celu wykonawca montuje na pewnych wskazanych przez geologa odcinkach kanalizacji specjalne płyty żelbetowe, które stanowią fundament dla kanalizacji, na których dopiero w otulinie piasku układa się rury. Jeżeli chodzi o postęp robót, w dzielnicy Długoszyn zostało około cztery i pół kilometra do wykonania kanałów. W dzielnicy Góra Piasku zostało około dwóch kilometrów do wykonania.
Inwestycje w Pieczyskach, Ciężkowicach, Górze Piasku i Długoszynie to nie wszystko. Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Jaworznie przygotowuje się do kolejnej fazy budowy kanalizacji. Jej elementy to modernizacja oczyszczalni Jeleń Dąb i budowa kanalizacji sanitarnej osiedli Warpie i Bory. Koszt tych inwestycji wyniesie sześćdziesiąt trzy miliony złotych, z czego dwadzieścia sześć milionów wyłoży Unia Europejska.